Witajcie kochani w piąteczek, dokładnie, no tak, 18, Wielki Piątek. Po ostatnim filmiku nie miałam nagrywać następnego, ale chcę Wam tutaj opowiedzieć o swoich przeżyciach, też może przy okazji skorzystacie z moich rad, wskazówek. I też tutaj chciałam Wam pokazać, jakie prezenty otrzymałam od teściowej, jak wygląda też nasz koszyczek wielkanocny. Przy okazji też chcę Wam tutaj dać dwa przepisy, takie do kurczaka i do makaronu dla osób, które cierpią na refluks. I to są najlepsze sosy, jakie mogą być właśnie na takie problemy, bo to jest cholerstwo. Zaczniemy od dbajmy o bliskie relacje. Piszcie właśnie, jak wasze relacje tutaj, właśnie w waszych sercach wpływają na was w życiu takim codziennym. Wiadoma rzecz, czas goni i zapominamy. Zapominamy o bliskich w pogoni, zapominamy o najbliższych. I chciałam Wam troszkę tutaj ze swojego właśnie takiego doświadczenia opowiedzieć, jak ja to czuję i też przy okazji piszcie, jak Wy to czujecie. Takie braki, takie smutki. Mama lub tata lub ktoś inny w ogóle nie ma kontaktu z dzieckiem. Czyli to się tyczy mamy lub taty. Okej. Jeśli mama lub tata nie ma w ogóle kontaktu z dzieckiem, zarówno emocjonalnego, jak i fizycznego, to może oznaczać bardzo trudną i złożoną sytuację. Zapisałam sobie w zeszycie te moje myśli. Takie zerwanie relacji może wynikać z różnych przyczyn. I tak sobie pomyślałam, problemy zdrowotne, psychiczne lub fizyczne mamy lub taty, które utrudniają opiekę nad dzieckiem lub kontakt z nim, konflikt rodzinny, na przykład po rozwodzie w wyniku alienacji rodzicielskiej lub innych napięć. Teraz sobie przekartkuję następną kartkę.
I tak, moi kochani. No i brak kontaktu z mamą lub z tatą, zarówno emocjonalnego, jak i fizycznego, potrafi zostawić głęboki ślad, niezależnie od wieku. Czy dać szansę? Czy dać szansę mamie lub tacie? To bardzo ważne i odważne ogólnie jest. Dać szansę. To nie jest łatwa decyzja. Możecie sobie zadać kilka takich pomocniczych pytań. Na przykład, jak ja to sobie sama zadałam. Czy mama lub tata wyraziła chęć kontaktu, żalu, zmiany? Czy coś w ich zachowaniu pokazuje, że chce naprawić relację? Czy czujesz się gotowy na to emocjonalnie? Czy jesteś w stanie wchodzić w kontakt, nie raniąc się bardziej? Czy to miałoby być pełna relacja, czy ostrożna próba, na przykład rozmowa? Czy obecność mamy lub taty mogłaby być dla ciebie dobra, czy tylko znów bolesna? Możesz dać szansę bez zapominania i bez zaprzeczenia temu, co się stało. Danie szansy nie oznacza, że wszystko jest w porządku. Więc to są moje takie myśli, które ostatnio wlałam na kartce papieru i to po prostu zależy, mówię, od Was, co Wy z tym zrobicie. Ale tak, ważne jest to, co Wy też czujecie i Wy decydujecie. A mamy szczególny czas. Jezusek umarł na krzyżu za wszystkich nas, bo nas tak mocno kocha i pamiętajcie o tym. Idę dzisiaj do kościoła, ale nie dlatego, że jest taka tradycja, że może idę z przymusu albo po prostu tak musi być. Po prostu idę, bo straciłam w życiu najważniejszą osobę, Jezusa, naszego kochanego Zbawiciela, który oddał za nas życie z miłości do nas. I to jest prawda, nie zatrzymał się, szedł do końca, pomimo bólu i cierpienia.
Oddał za nas życie. Więc moi kochani, tutaj możecie dużo jeszcze zrobić. Nawracajcie się, módlcie się o nawrócenie za tych, którzy się zagubili, także za nawrócenie rodziców, którzy zapomnieli o tym, że te dzieci żyją i pomimo rozwodu, tak, separacji, można zawsze mieć z nimi kontakt, zawsze można je odwiedzić, zawsze można, po prostu można mieć ten kontakt. Wszystko zależy od tego, mówię, co mamy w sercu. Pamiętajcie, tutaj możemy jeszcze zrobić wiele dobrego i możemy po prostu się nawrócić i stać się lepszymi, lepszymi ludźmi dla siebie i też dla innych. Najważniejsze też dla innych. Piszcie, czy też wybieracie się dzisiaj do kościoła na drogę krzyżową. To będzie moja pierwsza w sumie wyprawa do kościoła na drogę krzyżową, ponieważ jeszcze nigdy nie byłam. W Polsce bodajże byłam, jak mieszkałam, a tutaj chodzę do kościoła na mszę z dzieciaczkami, ale nie byłam nigdy na drodze krzyżowej, więc się wybieram. Chcę Wam też tutaj pokazać koszyczek wielkanocny, jaki kupiłam. Kupiłam taką ładną serwetkę za jedyne 3 funty z takimi kaczuszkami. Do tego tutaj położyłam bazie, gryszpanek i powiem Wam szczerze, że taki średni koszyczek dałam 8 funtów, plus jeszcze 3 funty za tą serwetkę z kaczuszkami, to jeszcze taką właśnie na zakrycie właśnie jedzonka, które będzie. Rzeżucha, którą zasiała teściowa, proszę bardzo, wyrosła. Powiem Wam szczerze, że chyba to najładniejsza rzeżucha i <laughs> najdłuższa w tym roku, bo jak w zeszłym roku siałam, to takiej rzeżuchy jeszcze nie miałam. I tutaj mamy gryszpan bazie. Dostałam prezent od teściowej. Zobaczcie, jakie piękne nakrycia polskie na podusie. Są zwierzątka, są, mówię, drzewka z jabłuszkami. Ja uwielbiam w ogóle motyw, który jest związany z naturą. Kocham naturę. I taki właśnie dostałam prezent właśnie od teściowej, takie poszewki na podusie. Mówię, jest konik, jest farma, jest krówka, jest traktorek, jest nawet kozunia. Jest naprawdę przepięknie szyta. I tu jeszcze dostałam jeszcze jedno nakrycie. O, ciuchcia.
Ciuchcia. Tak, bo jutro, mówię, wstaję, robię sałatkę. Wiem, niektórzy lubią żurek. No też miałam zrobić w sumie barszcz lub żurek, ale będzie u nas sałatka, jest u nas też baba. Mamy jeszcze taki schab ze śliwką kupiłam, bardzo smaczny. Chciałam, żeby jeszcze dzisiaj Mateusz dokupił, ale już nie było, więc została taka połówka, ale spokojnie, nic się nie dzieje. Mamy też szyneczkę, trochę boczku, będą gołąbki na jutro <laughs> i na niedzielę. No i jajeczka, tak, pisanki. O, sałatkę to ja lubię. Piszcie, czy lubicie sałatkę warzywną. Więc tak, moi kochani, jeszcze raz chciałam Wam życzyć zdrowych, wesołych świąt i Waszym rodzinom, a jak jesteście, no nie jesteście w sumie samotni, pamiętajcie, że zawsze jest przy Was Bóg. Życzę wszystkim, wszystkim z całego serca zdrowych, wesołych świąt. Ale też jeszcze chcę właśnie dać propozycje, które może wykorzystacie właśnie na święta. Sosy śmietankowe w sumie, takie do kurczaka i makaronu dla osób, które zmagają się z bardzo dużym refluksem. A niestety u mnie mój najstarszy syn ma zapalenie żołądka i zaawansowany refluks i naprawdę muszę uważać, co jemu daję. Póki co je to, co my, ale muszę od przyszłego tygodnia się za to wziąć. Więc mamy przepis, będzie ten przepis, nie martwcie się, pod spodem. Sos śmietankowy na bazie jogurtu naturalnego. Nie będziecie dużo potrzebować składników, tylko jogurt naturalny, oliwa z oliwek, sól, pieprz, delikatnie pieprzu i koperek lub pietruszkę. Przygotowanie bardzo proste, wymieszać jogurt z oliwą, przyprawami. Możecie oczywiście lekko podgrzać na bardzo niskim ogniu, aby się po prostu ta śmietana nie zważyła i no i też taka nie zrobiła się kwaśna, więc tylko troszeczkę, żeby, mówię, nie dostała tego kwaśnego posmaku. No i wiadoma rzecz, że ten sos jest kremowy i łagodny dla właśnie osób, mówię, z problemem, mówię, refluksowym. Sama sobie taki sos właśnie wymyśliłam i już go wypróbowałam, jest naprawdę faktycznie delikatny i smaczny. A drugi sos jest na bazie bulionu drobiowego. Bulion drobiowy potrzebujecie, odrobinę mąki kukurydzianej do zagęszczenia, masło lub oliwę, szczypta tymianku lub bazylii. Przygotowanie też bardzo proste. Podgrzać bulion, dodać mąkę kukurydzianą rozpuszczoną w odrobinie wody, aby sos zgęstniał, no i dodać masło lub oliwę i przyprawy. Nie używać cebuli, czosnku, no jedynie, że nie macie, mówię, uczulenia, ale one bardzo, ta cebula, czosnek zdyma osoby, które mają problem z refluksem. No wiadomo rzecz, że ten bulion jest bardzo lekkostrawny i możecie, mówię, wziąć do kurczaczka, do makaronu, do ziemniaczków też, nie ma problemu.
Więc moi kochani, piszcie, co Wy przygotowujecie do jedzonka na święta i jak będziecie spędzać święta. No, my będziemy spędzać po prostu święta troszkę w domu, troszkę na dworze, troszkę w domu, troszkę na dworze. Wychodząc właśnie na piłkę, czy na tenisa, czy sobie coś też obejrzymy, bo nic nie oglądaliśmy w telewizji, jakiś film. I był jeden film, który oglądaliśmy, mówię, ze starszym synem. Kurczę, blady, jak on się nazywał? Nie mam mojego syna teraz w domu. Ale naprawdę wart na obejrzenie. Ja nie lubię ogólnie filmów z agresją. W ogóle nie oglądam takich filmów. Raczej komedia idzie, przygodowy, jakiś romantyczny. Ale właśnie no, oglądaliśmy właśnie jeden film i jak będę następnym razem nagrywać, to właśnie zapytam się syna, jak on się nazywał, jaki miał tytuł i Wam podam i sobie obejrzyjcie. Taki też troszkę, można powiedzieć, z życia wzięte. Więc trzymajcie się ciepło i piszcie śmiało. Piszcie śmiało, Monia odpowie. Teraz już naprawdę się spotkamy po świętach. Zdrowych, wesołych świąt. Alleluja. Z Panem Bogiem. Pa, pa.